Witam serdecznie, moi kochani. W dzisiejszym filmie na temat uprawy własnych warzyw, własnych roślin jadalnych. Często spotykam się z opiniami, udostępniając jakieś swoje przepisy, a to pryskane, a to zanieczyszczone, a to tamto, najlepiej mieć własne. Dokładnie, zgadzam się z tym w 100%, najlepiej mieć własne. I do tego wcale nie potrzeba nie wiadomo ile połaci ziemi. Ja przeprowadziłam się tutaj w maju na to nowe miejsce. A zobaczcie, już mam zbiory kabaczków i cukinii. I to są takie moje zbiory co 2 dni, a mam tylko 4 krzaki. Zobaczcie, ile tutaj dobra i zupełnie czyste, niepryskane warzywka. Tak, dokładnie tak, bo można takie uzyskać w tych naszych domowych uprawach. I co takiego fajnego się z tym wiąże? To, że dbamy o roślinę, dbamy o nią jak najlepiej, a potem ona te wszystkie wartości, które wytwarza, nam przekazuje. Cukinie i kabaczki rodzą naprawdę bardzo obficie, tylko trzeba wiedzieć, jak się za nie wziąć, bowiem zawierają kwiaty męskie i żeńskie. Ale nie na ten temat chciałam mówić, bo to akurat temat bardziej na ten mój inny kanał, Zielony Świat Agi, i tam właśnie też będę mówiła na temat uprawy cukinii i kabaczków, ale o tym, że możemy wpływać na to, co jemy. Możemy sobie uprawiać swoje własne warzywka, rośliny lecznicze i zioła. I zaraz oczywiście pokażę Wam mój skromny póki co ogródek i co tam w nim wyrasta i co posiałam, bowiem jest teraz sierpień. Wiadomo, że jest ograniczony czas siania warzyw czy innych roślin jadalnych. Więc ograniczyłam się do wysiania szpinaku, do wysiania roszponki. Wysiałam wcześniej trochę koperek, wysiałam jeszcze wcześniej buraczki na botwinkę. No i to póki co musi mi wystarczyć. Jeszcze cebulę siedmiolatkę, bo dopiero teraz mogłam cokolwiek zrobić na tej mojej ziemi. Mam jeszcze ugór, mam jeszcze tutaj wokoło zupełne pustkowie, ale ogródek sobie już założyłam i uprawiam te warzywa. No i te moje zbiory są dla mnie niezwykle satysfakcjonujące. Ja z tymi cukiniami i kabaczkami zrobię sobie tak, że po prostu je pokroję i zamrożę.
Mam dosyć dużą lodówkę z zamrażarką. Można również robić przetwory i pakować do słoika. Cudownym takim sposobem wykorzystania cukinii czy kabaczka jest ketchup z cukinii. I tutaj w mojej YouTube'owej przestrzeni jest przepis na ten cudowny ketchup. Jest naprawdę pyszny. Moja córka jak spróbowała tego ketchupu, a ona nie jest taka chętna do próbowania rzeczy samoróbkowych, woli te kupne jeszcze, bo pewnie jej się to z wiekiem zmieni. Ale jak spróbowała tego mojego keczupu, no to była zachwycona. Taki przepyszny i faktycznie jest przepyszny i do tego bardzo prosty. Dlatego ja część tych moich cukinii przetworzę na ketchup, część zamrożę, no i oczywiście zajadam je na bieżąco, bo można robić cuda z cukinii i kabaczków, naprawdę można robić cuda przepyszne i bardzo, bardzo zdrowe, no bowiem są to warzywa z mojej prywatnej uprawy. 4 krzaki, a takie obfite zbiory to jest coś niesamowitego. I nie ma tłumaczenia, żadnego tłumaczenia, bo nawet jeżeli nie macie ziemi, to w skrzynkach, na parapetach, czy nawet w domu, na balkonach, na tarasach spokojnie można uprawiać swoje warzywka i owoce. Nawet pomidorki, krzaczki pomidorów. Ja w tym roku nie wysadzałam pomidorów, bo nie miałam czasu i nie mam czasu latać i bawić się z nimi, bo jednak pomidory wymagają trochę uwagi. Niemniej w przyszłym roku to zrobię. Zawsze uprawiałam pomidory, zawsze miałam świeże pomidory z krzaka i też przetwarzałam je na przecier i na ketchup. I potem miałam cudowny ketchup własnej roboty, bez żadnych dodatków. Można? Można. I to właśnie chciałam Wam uzmysłowić w tym filmiku, że ogranicza nas tylko wyobraźnia. Wiele osób się odezwie, że niebawem zakażą nam uprawy swoich własnych warzyw czy drzew owocowych. No, wiecie co, to jest trochę śmieszne, bo nawet jeżeli by chcieli zakazać, no to zawsze będzie można znaleźć sposób na ich uprawę. Dla chcącego nic trudnego. I naprawdę nie ma się czego obawiać, bo strach nas tylko ogranicza i pozbawia nas jakiejkolwiek motywacji. Ja niedawno puściłam taki filmik o strachu i ten filmik, wiecie co, stał się dla mnie takim niejako sondażem, jak ludzie do tego podchodzą. I jestem troszeczkę zdruzgotana, bo jednak wiele ludzi uważa, że strach jest okej.
To mnie bardzo dziwi, że strach jest motywujący. No jeżeli dla kogoś strach jest motywujący, to ja współczuję takiego życia, bo motywacją powinna być radość, szczęście, dążenie do celu, a nie zdrowie, a nie strach. Strach przynajmniej dla mnie jest demotywujący. No być może dzielimy się na różne kategorie ludzi. Nie będę dociekać jednak, absolutnie nie zgadzam się z tą teorią, że strach jest motywujący. Nie, absolutnie nie. Strach jest demotywujący. Więc po co wyciągać takie informacje? Po co zaczytywać się w jakichś takich informacjach? Po co oglądać telewizor i to wysłuchiwać? Po co? Do mnie te informacje nie docierają. Dopiero jak przeczytam komentarze, no to gdzieś tam zaczynam szperać, a faktycznie być może tak jest, nie dociekam, zapominam, robię swoje. Żyję tak, jak chcę, czyli żyję w zgodzie z naturą i to dla mnie jest najważniejsze i najistotniejsze, a nie tam jakieś przepychanki polityczne, jakaś scena polityczna, to mnie zupełnie nie interesuje. Od dawna, zresztą ja nigdy nie przepadałam za polityką, nie interesuję się polityką, mam zdecydowanie ciekawsze zajęcia. Więc spokojnie możemy uprawiać różne warzywa, różne owoce. Ja zimą na przykład uprawiam szczypiorek na parapecie i zawsze mam go pod ręką. Można uprawiać natkę pietruszki, można uprawiać zioła na parapecie, bazylię. Kubańskie oregano też jest taki film, jak uprawiać to cudowne zioło. Bardzo fajna, egzotyczna roślina i jeszcze bardzo mało znana, a naprawdę warta zainteresowania. I dlatego ten filmik robię, żeby pokazać, że można. Ja nawet tutaj zaczęłam się budować dopiero w listopadzie, mamy sierpień, a ja już zbieram swoje plony. Dla chcącego nic trudnego, ale ja jestem uparta i jestem niecierpliwa. Tak działam, po prostu oby mieć szybko i zaraz. Dla niektórych może być to wada, dla mnie jest to zaleta, bo wiele rzeczy mam szybko, tak jak właśnie te zbiory cukinii. Nie jedna osoba pewnie by czekała latami, budując dom, zanim cokolwiek wysieje do ogrodu. No nie, ja akurat do tego tak nie podchodzę. I nie czekajcie, nie czekajcie na nic, tylko zacznijcie uprawiać swoje warzywka. No, drzewa owocowe faktycznie <laughs> wymagają jednak tego terenu, no niemniej można sobie na przykład uprawiać cytrynkę czy pomarańczkę w domu. Spokojnie w takich pokojowych warunkach może przetrwać. No trochę być może w naszych warunkach będzie gorzej z owocowaniem, ale zawsze warto spróbować. Wszelkie nowalilki, Pietruszkę, szczypiorek, pomidorki, nawet koktajlowe, możemy uprawiać na balkonach i bardzo dobrze dają się uprawiać. Na przykład truskawki też świetnie sprawdzają się w uprawie pojemnikowej. I takie krzaczki, ja miałam taką agrestoporzeczkę, którą sobie przywiozłam ze sobą z tamtego domu i wyobraźcie sobie, że ona mi nawet rodziła, jak ją przesadziłam, w doniczce. Co prawda słabiej, bo do tej pory rosła w gruncie, ale jednak chciałam ją przetransportować. Ona mi zawiązała owoce wiosną. Ja wiosną ją wykopałam z tymi zawiązkami owoców i rodziła mi w doniczce. Także można, można. Oczywiście wszystko można. Świeże warzywa, niepryskane, możemy sobie uprawiać sami. I zaraz Wam pokażę ten mój ogródek, zaraz Wam pokażę te moje cukinie. Co prawda tam na razie nie ma takich dużych okazów jak tutaj. Ten to jest naprawdę olbrzymi i troszeczkę za późno go zebrałam, bowiem kabaczki i cukinie no najlepsze są w takich proporcjach, w mniejszych, nie w takich ogromnych. Ale jakoś gdzieś wyjechałam i po prostu w przeciągu dnia, w przeciągu doby ona tak wyrosła. On, bo to jest kabaczek, więc no, zebrałam go. Ale zdecydowanie fajniejsze są te mniejsze egzemplarze. Po prostu są smaczniejsze, mają smaczniejszy miąższ. Więc zanim jeszcze pokażę Wam ten mój ogródek bardzo, bardzo prowizoryczny, bo robię co mogę, żeby coś tam mieć, coś tam sobie posiać w tych warunkach, jakie mam aktualnie, bo jestem w tej chwili w sytuacji zakładania ogrodu. Jeżeli interesują Was takie sprawy zakładania ogrodu, rośliny, no to odsyłam do tego mojego innego kanału Zielony Świat Agi. Tam pokazuję krok po kroku, jak zakładam ogród i takie filmiki są udostępniane. No póki co nie ma tutaj pięknego trawnika, zresztą nie na tym mi zależy, bo ja nie chcę mieć pięknego trawnika. W moim trawniku mogą rosnąć zioła, mogą rosnąć w cudzysłowie chwasty. I ja już tutaj widzę, jakie rośliny tutaj rosną. Tutaj jest bardzo dużo lebiody pospolitej, tutaj jest dużo portulaki, która zawiera, uwaga, niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe omega-3, co jest rzadkie w świecie roślin. Więc tutaj mam tego sporo. Mam babki, babkę lancetowatą, też cudowne zioło. Mam szczaw na zupę szczawiową jak znalazł. No co prawda akurat szczawiu nie wolno jeść zbyt często, ale raz na jakiś czas spokojnie możemy sobie na to pozwolić. Mam fiołka polnego, mam miętę polną, więc tutaj jest dużo, dużo cudownych chwastów, ziół, które pewnie jak będę ten trawnik robić, one mi wyrosną i ja ich usuwać nie będę, bo będę je zbierać, tak jak robię do tej pory. Jak mam ochotę na zieleninę, no to idę sobie narwę portulaki, dodaję ją do sałatek, a jest ona bardzo dobra, naprawdę bardzo dobra.
Poza tym traktowana jest jako taki naprawdę męczący chwast przez rolników, a ja ją wręcz hołubię. Więc tutaj wiedza, liczy się wiedza, musimy wiedzieć, jakie rośliny są jadalne i jakie rośliny możemy spożywać. A taka świeża zielenina, prosto z ogrodu, prosto z lasu, prosto z pola, jest dla nas najlepszym pożywieniem. Tak zwana dzika kuchnia, niezanieczyszczona, nikt tam w nich nie gmerał, nikt nie modyfikował genetycznie. To jest dla nas naprawdę cud, najpiękniejszy cud od Stwórcy, więc korzystajmy, rwijmy pełnymi rękoma. Dla nikogo nie zabraknie, bo też często się spotykam, że jak podpowiadam, co jeść, jakie rośliny są lecznicze, to zaraz chmara ludzi uda się do lasu i wszystko wyzbiera. No nie, absolutnie tak się nie stanie, bowiem zdecydowana większość ludzi i tak woli pójść do sklepu i sobie kupić coś gotowego, uprawiane przemysłowo, a nie pójść do lasu. To jest naprawdę nieliczny odsetek, który z tej wiedzy skorzysta, którą tutaj przekazuję. A ja się i tak z tego bardzo cieszę, bo taka jest moja idea, takie jest moje przesłanie, żeby informować ludzi o takich możliwościach. Póki jeszcze możemy, póki jeszcze ja mogę, bo nie wiadomo, jakie czasy przed nami. Staram się jednak tak do tego nie podchodzić, podchodzę pozytywnie i miejmy nadzieję, że będzie wszystko dobrze, że to wszystko zmierza w tym pozytywnym kierunku. Więc kto chce, ten z tej mojej wiedzy i podpowiedzi skorzysta, a kto będzie miał jakieś dylematy, kto komuś coś będzie nie pasować, no to jak zwykle będzie wylewał jad, ale to już jest jego problem. Także ci, co chcą, pójdą i życzę Wam naprawdę cudownych zbiorów, póki jeszcze jest lato. Chociaż i jesienią będziemy mogli zbierać, pojawią się grzyby. Już się pojawiały, tylko teraz jest bardzo gorąco i sucho, więc jest przerwa jednak w tych grzybach. Zawsze natura ma nam coś do zaoferowania. I oprócz tego, że bardzo łatwo je pozyskać, to są one zupełnie darmowe. Tak, zupełnie za darmo. Jedyną naszą intencją i wkładem w to wszystko jest pozyskanie wiedzy, co zbierać, a czego nie. Ale teraz zapraszam Was do mojego ogródka. I tutaj właśnie są te moje cukinie i kabaczki. Mam 4 takie krzaki, dosyć duże. I te krzaki mi niesamowicie rodzą. Zobaczcie, jakie piękne. Tutaj akurat już zapłodniony kwiatostan żeński. O, akurat tu obok kwiatostan męski. I sporo tego tutaj jest.
Tutaj mam natomiast rzepę i wyobraźcie sobie, że ja tą zieleninę zajadam, bowiem liście rzepy, liście rzodkiewki są jadalne i są bardzo zdrowe, a dodatkowo pozyskujemy bardzo cenny chlorofil, no nie wspominając już o innych odżywczych składnikach. Ja tutaj mam ją dosyć gęsto posianą, ale ja sobie wyciągam i po prostu zjadam listki, a te na korzeń trzymam, bo korzeń też wykorzystam. Niemniej bardziej chodziło mi właśnie o te liście, żeby mieć codziennie świeże, zielone liście, pełne chlorofilu, pełne życia, pełne słońca, bowiem one rosną tutaj na słoneczku. A tutaj, zobaczcie, wychodzi mi roszponka. Fajna sałata, bardzo dobra. Postawiłam akurat w tym roku na zieleninę, z tego względu, że no już nie zdążyłam nic innego posiać. A tutaj wychodzi mi szczypiorek siedmiolatka. No on nie będzie tak szybko do zbierania, więc sobie trochę poczekam. A tutaj obok wsiałam szpinak. Ale to kilka dni temu, więc jeszcze na razie nie wychodzi. Tutaj jest mój większy ogródek i tutaj również posiałam rukolę, szpinak i roszponkę. Ale póki co też jeszcze nie wychodzą, bo to kilka dni temu, więc będę miała tej zieleniny naprawdę sporo i będę oczywiście nadmiar mrozić. Wykorzystywać tak na co dzień, a nadmiar mrozić. Także trochę tego mam, więc jestem niesamowicie zadowolona z tych moich zbiorów. Tutaj natomiast posadziłam już aronię. Wiadomo, będzie rodzić, myślę, w przyszłym roku, bo to jest duża, duża sadzonka, ma prawie metr, jak nie więcej. Więc również będę miała cenne owoce aronii. A tutaj zobaczcie, oprócz tego, że mam w ogrodzie, to tutaj na tym moim klepisku póki co rośnie szczaw. Rośnie szczaw. Tutaj mam również perz, a kłącza perzu są zdrowe. Kłącza perzu to jest cudowne zioło, więc jak będę wykopywać ten perz, to te kłącza sobie zasuszę. No i tutaj kolejna aronia. Postawiłam na praktyczność, bowiem świeże owoce i warzywa są dla nas błogosławieństwem. Tutaj jest malina.
Będą świeże maliny, czarna porzeczka. W głównej mierze postawiłam na owoce jagodowe z tego względu, że są niskowęglowodanowe. Niemniej będę miała jeszcze jabłoń, brzoskwinie, czereśnie, śliwę i wiśnie. Z tym, że je posadzę jesienią. Na razie jest na nie za wcześnie. Tutaj właśnie są borówki amerykańskie, a tutaj jest ta moja agrestopożyczka, która została przywieziona przeze mnie z tamtego ogrodu. Więc tak to wygląda. Szpaler moich krzewów owocowych. A tutaj mam zioła. Taki skwerek z ziołami. Koperek, melisa, mięta. Te wszystkie zioła można uprawiać w donicy. Tutaj jest właśnie portulaka. Ja ją wykopałam, bo chcę ją przekopać na inne miejsce, żeby mi tutaj nie zniszczono jej. I to jest właśnie ta cenna portulaka, która zawiera kwasy omega-3. Tutaj mam rozmaryn, tutaj mam szałwię, tutaj mam lawendę, więc tych ziół trochę mam. A tutaj mam miętę polną. I wyobraźcie sobie, że jest to mięta polna z lasu. Ja sobie zerwałam i wysadziłam. Widzę, że się przyjmuje i będę miała taką polną miętę prosto od matki natury. Tu jest ta polna, a tu jest ta taka uprawowa. I również mam szczaw tutaj w moim zielniku. Fiołki, bo fiołki, musicie wiedzieć, to jest również zioło. Kwiaty fiołków się spożywa, można robić z nich nalewki. A tutaj miodunka, miodunka, czyli inaczej płucnik. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć na temat właściwości leczniczych miodunki, to odsyłam do innego mojego filmu. Niesamowita roślina, zapomniane zioło i warto mieć ją w ogrodzie. Ja ją również przywiozłam ze sobą z tamtego ogródka. Także zobaczcie, ile jest możliwości. Można to wszystko uprawiać w donicy. Ja to miałam w doniczce wcześniej, dopiero teraz wysadziłam do gruntu. Więc ogranicza nas tylko wyobraźnia i chęci. A jeżeli chcecie więcej takich filmików, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Serdecznie pozdrawiam, wspaniałych i owocnych zbiorów. Pa, pa!